Dobry, cześć, witajcie moi kochani, Marcin Majewski, Złotniki dwanaście, witam na tym wesołym kanale z wesołymi domkami. Moi drodzy, zapraszam do oglądania. Dzisiejszym tematem będzie ten dom, oto domek, trzy metry na około osiem metrów, nie mierzyłem dokładnie, e, inaczej, zmierzyłem krokami. <laughs> Nie będę was tu ściemniał, nie, nie dam rady szybciej. Słuchajcie, domek dopiero wjechał, tam ze trzy cztery dni temu właśnie został sprawdzony, tam ktoś pytał, panie, może byś pan gaz załączył, prąd, no to tak właśnie wygląda. Żeby, nie, żeby była jasność, że ja nie mówię, że ten domek gdzieś u kogoś był sprawdzany, jest sprawdzony u mnie. Zostało jeszcze tylko do, do naprawy, będzie wymieniony nowy Junkers na ciepłą wodę, dlatego że poprzedni właściciele go uszkodzili i się nie nadaje do dalszego użytku, a ci, którzy u mnie zakupili, wiedzą, że ja sprzedaję tylko dobre domki. Moi drodzy, domek jeszcze też nie wykąpany, będzie dopiero jutro kąpany wewnątrz, zewnątrz, generalnie jest zajebisty i oferta jest skierowana dla osób, które nie mają kasiory i chcą kupić coś taniego, coś fajnego, gotowego do użytku przede wszystkim, tak? Dach ma półokrągły, jaśniuteńki jest z zewnątrz, po bokach, zobaczcie, tu ma olbrzymie okno od salonu, tu ma od sypialni mniejszej, od sypialni małżeńskiej. Tak, wszystkie linie oczywiście są prościuteńkie, domek wygląda świeżo, fajnie, jest gotowy do użytku. Znaczy od jutra będzie, może tak. Władujemy się wyjątkowo, słuchajcie, w butach, bo chcę, bo nie był jeszcze sprzątany, to po pierwsze, ale mimo że nie są sprzątane, to ja i tak zawsze zdejmowałem do tej pory, także robię to dlatego, że zaraz zacznie padać i chcę Wam tu na szybko coś nagrać, bo dzwonicie, piszecie yy, i prosicie o to. Zobaczcie, olbrzymie kanapy, wygodne, jakiś mały stolik, ciemna wykładzina, także jak mamy psiaki, tu mamy dwa dodatkowe krzesła. Ładniutki stolik, kominek mamy tutaj gazowy, tu mamy szafę ze skrzynią prądową. Lecimy dalej. Zobaczcie, zlew, o, lodówka. Lodóweczka, o, widzicie, ktoś mnie tam prosił, panie, no ładnie mrozi. O włączenie prądu. Słuchajcie, pewnie z rok czasu mnie ta osoba prosiła. Wybaczcie, ja naprawdę ee, dużo czasu temu poświęcam i nie na wszystko mi starcza czasu. Mamy fajne szafeczki, wszystko równiuteńkie. O, tak jak Wam powiedziałem, domek w trakcie sprawdzania, oczywiście został sprawdzony. Zostało tylko uzupełnić tutaj Junkers na ciepłą wodę. Kuchnia gazowa, tu mamy szuflady na sztućce. No, tu mamy kolejną szafeczkę. Aha, pokażę Wam jeszcze tutaj sypialenkę. Proszę, tak ona wygląda. No. Mamy materacyk, dosyć taki fajny, gruby, tu jakaś półeczka. Tu pewnie powinno być jakieś łóżko.
No domek przyjechał, tak jak widzicie, nie ma tego łóżka. Jak się uprzecie, poprosicie i się dogadamy, ja wam dołożę. Jak będzie taka potrzeba, bo mam jakieś tam wolne. Tutaj też mamy, widzicie, gumoleum. Tu mamy też materac ładny. Tu mamy szafę, jedną, dwie półeczki, jakiś antyczny <laughs> żyrandol. Dobra, sprawdźmy jeszcze, czy ma łazienkę. Ma łazienkę. Ma łazienkę z tą tak zwaną półwanną. Jest w porządku. Kibelek, umywalka, miejsce na ręcznik. Moi drodzy, domek nie jest dużym domkiem. Oglądacie ze mną najczęściej domki te klasy X X X L, bądź X L, bądź w ogóle Mega L. Yy, dlatego tutaj musicie pamiętać, że jak dzwonicie do Majewskiego, to musicie pytać, panie, szukamy małego domku, czy szukamy domku w małej kasie? W małej kasie dużego domku no nie jesteście w stanie kupić, chociaż otworzycie O L X i tam znajdziecie ich, będzie do koloru, do wyboru, no ale co z tego, że zaczniecie jeździć i nie kupicie nic, bo to będą po prostu takie stojące, brzydkie śmietniki do remontu. No, każdy inaczej, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. <laughs> U mnie w każdym razie uczciwie kupujecie za trzydzieści tysięcy mały domek we fajnym stanie, który będzie służył u Was latami na działce, będzie dawał radość, będzie dawał zadowolenie. Transportem zajmę się ja, macie transport lokalnie gratis. Cena tego domku, tak na szybko, macie cenę trzydzieści tysięcy, oczywiście macie też transport zapewniony lokalnie. Jak gdzieś tam dalej musicie dołożyć tam z tysiaka bądź z półtora na jakieś tam koszty paliwa, no bo no nie ma marży na tym, nie zarabiam. Wiecie, mam tak po prostu do, na, na dorzutkę tego typu domki i, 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 i bardzo je lubię, ale no też nie ukrywam, że bardzo ciężko się sprzedają, bo szukacie czegoś innego. Ok. Marcin Majewski, Złotniki dwanaście, plac sprzedażowy w Złotnikach, powtarzam się. I mój telefon sześćset dziewięć sześć dwa jeden zero zero trzy. Do zobaczenia, do następnego, hej.